To się dzieje naprawdę, chociaż trudno w to uwierzyć. Dostałem dzisiaj info, że pewna firma utraciła dostęp do Instagrama i nie mają pojęcia, jak go odzyskać. Pytam więc, o co chodzi. Mieli pracownika, który miał służbowy telefon i na tym służbowym telefonie był Instagram. Konto na Instagramie było też skonfigurowane w Meta. Myśleli więc, że nie będzie żadnego problemu, żeby zalogować się do tego konta ponownie. Więc przywrócili telefon do ustawień fabrycznych, aby przekazać go nowemu pracownikowi. I co się okazuje, że do tego konta na Instagramie nie da się zalogować. Mail, który jest podany do Instagrama, już w tej firmie nie istnieje, a SMS z jakiegoś powodu nie przychodzi. I co? I innej możliwości logowania nie ma, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Ale rozpoznamy dobrze tą sytuację, ponieważ widzę tutaj jeszcze pewną możliwość obejścia tego i zalogowania w jakiś inny sposób. Trzymajcie kciuki, bo to jest taka relacja na żywo i będziemy tutaj działać, żeby tego Instagrama odzyskać. Niemniej Ciebie, przedsiębiorco, przestrzegam, ponieważ nawet dobrze skonfigurowane konto Meta nie załatwia sprawy Instagrama. Tam nie wystarczy mieć tylko i wyłącznie loginu, hasła czy maila, ale trzeba naprawdę być pewnym, że ten mail istnieje, że ten numer telefonu istnieje, że jest opłacany po prostu abonament, że to wszystko jest aktualne. Także trzymaj kciuki za nas, my musimy ten dostęp teraz odzyskać. Dam znać w kolejnych materiałach.